Hej, z tej strony Kati123. Jak widzicie, dzisiaj jest odcinek z głosem. Dzisiaj robimy odcinek, gdzie tworzę po prostu postacie, ale tak po prostu filmowo i no. I na sam początek chciałam wam powiedzieć, że to jest postać Super Hero High i właśnie będę oglądać coś na telewizorze, więc proszę, żeby nie robić żadnego hałasu, że od czasu do czasu było jakieś zagłuszenie. I dzisiaj stworzymy Florę z DC Super Hero High.
Budzę się rano po ciągłym graniu. Ciągle tu siedzę w tym samym mieszkaniu. Książki i misie plus ciągle ta czerń. Zaraz zwariuję, to chyba jest sen. Przeżyłam wiele, lecz nie schizofrenię. Wielu lekarzy zaleca leczenie. Szczerze to nie wiem, co mam zrobić. Nie mogę więcej już tego tłumić. Aiko chce Azji, Aniela jest słodka.
Tak, musiałam tutaj z bliska.
Serio? Współczuję. Widzisz je? Lubisz je? Chcesz je? Masz je. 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 Lubisz Alfonsa? Serio? Współczuję. Widzisz je? Lubisz je? Chcesz je? Masz je.
Zaczynajmy! Tak, musiałam dać listka XD. Pa!